Mleko matki jest najbardziej wartościowym pokarmem. Zdarzają się jednak sytuacje, w których kobieta nie może karmić piersią albo decyduje się stopniowo odstawić dziecko od piersi. Większość mam zaczyna wtedy podawać mleko modyfikowane, które dostarcza dziecku wszystkich niezbędnych składników. To, jaką wybierzesz butelkę i smoczek, zależy od ciebie i twojego maluszka. Pamiętaj tylko, że w pierwszym półroczu życia dziecka muszą być one wyparzane i sterylizowane. Ważne też, by otwór w smoczku był dostosowany do wieku dziecka. Stosuj mleko modyfikowane odpowiednie do wieku dziecka, a przygotowując mieszankę przestrzegaj zaleceń producenta. Wsypuj do ciepłej i przygotowanej wody dokładnie taką ilość proszku, jak podano na opakowaniu. Przygotuj mleko zgodnie z instrukcją. Przed karmieniem umieść koniecznie kilka kropel na nadgarstku. Sprawdzisz w ten sposób, czy mieszanka nie jest za gorąca. Mleko powinno być delikatnie ciepłe, zbliżone do temperatury naszego ciała. Niektóre butelki mają specjalne wskaźniki temperatury. Do jej sprawdzenia możesz użyć też odpowiedniego termometru. Teraz czas na karmienie. Niezwykle ważna jest prawidłowa pozycja. Niemowlę karmione butelką najlepiej ułożyć na zgiętym przedramieniu, tak jak przy karmieniu piersią. W ten sposób zaspokajasz jego potrzebę bliskości. Nie powinno się podawać butelki maluchowi leżącemu zupełnie płasko. Dziecko może się wtedy zakrztusić. Karmienie w tej pozycji może spowodować również wady zgryzu. W czasie karmienia przechyl butelkę tak, aby smoczek był wypełniony mlekiem. Dzięki temu dziecko nie będzie połykało powietrza, które gromadzi się potem w jelitach i powoduje wzdęcia, bóle brzuszka oraz ulewania. Po każdym posiłku dziecku powinno się odbić. Przytul je w pozycji pionowej do piersi, tak by miało główkę opartą o twój bark i poklep maluszka po plecach. To pomaga pęcherzykom powietrza ulecieć z przewodu pokarmowego. Gdy planujesz odstawić dziecko od piersi, zacznij stopniowo oswajać malca z butelką. Podawaj codziennie butelkę z niewielką ilością mleka, ale nie wtedy, gdy maluch jest bardzo głodny i zniecierpliwiony. Na początku dziecko może nie chcieć pić albo może wypijać niewielką ilość mleka, na przykład dziesięć do dwudziestu mililitrów. Nie przejmuj się tym, w końcu zacznie wypijać całe porcje. Po każdej próbie pozwól dziecku na chwilę bliskości przy piersi. Niektóre dzieci od razu chętnie piją mleko modyfikowane. Jeśli tak nie jest, spróbuj podawać w butelce mleko ściągnięte z piersi albo mleko modyfikowane wymieszane z twoim mlekiem. Pamiętaj, że wprowadzenie karmienia butelką ma wpływ na karmienie piersią. Może zaburzyć technikę ssania i skutkować niechęcią do ssania piersi, które wymaga od dziecka większego wysiłku.
Jeśli chcesz wznowić karmienie piersią mimo wcześniejszej decyzji o karmieniu jedynie mlekiem modyfikowanym, pamiętaj, że jest to możliwe, choć będzie wymagało pewnego wysiłku. Najlepiej zgłoś się do poradni laktacyjnej. Inne ważne informacje o karmieniu niemowląt znajdziesz także na stronie w w w kropka bebiko kropka com kropka p l.